Mam chusteczkę. I jeszcze muszę wam coś powiedzieć, bo mnie właśnie zatrzymała policja. Dobra, powiem wam, że nie znajdę innego miejsca. Śpię tutaj na tym zakazie.
You're a waterfall, I'm a fire.
Witajcie w nowym filmie. Jak pamiętacie, jestem w Niemczech, w Bawarii, ale już teraz odjeżdżam i będę kierował się w kierunku Szwajcarii. Do Szwajcarii mam dokładnie 610 km, tam gdzie chcę jechać. Tutaj pojedziemy w te góry. Tam jest dosyć fajnie, więc zaczniemy od tego miejsca. No i właśnie tam się wybieram. Także idę zapłacić za kemping, zbieram komputer, Starlinka i ruszamy. Ok, idę zapłacić. Wpisałem tutaj licznik 1250, a było 1248. Tyle zużyłem prądu. I tu płacimy. Zaraz zobaczymy, ile za te 2 dni. No i jestem, moi drodzy. Zapłaciłem 62 euro za 2 dni, czyli 31 euro za dzień. A kemping się nazywa Grafenlehen.
You're a waterfall, I'm a fire. No surprise we don't go together. But it took us a while before
Dobra, jeszcze muszę ten przedłużacz oddać. Powiem wam, że ładowałem na ostatnią chwilę baterię od drona, żeby mieć powerbanka i zapomniałem oddać.
I shouldn't be yours if it means changing who I am to get us through.
Ja nie wierzę. Zwijam sobie tutaj ten kabel, ale zauważyłem, że rosną tutaj poziomki i właśnie jedna czeka na mnie, taka czerwoniutka. To jest moje śniadanie dzisiaj. Nie żartuję. Pyszne. Moim śniadaniem jest dzisiaj jabłko, chociaż dzisiaj wiecie co, chyba zjem normalny, normalny posiłek, ale zaczynam jabłkiem. Okej, kabel oddany, także jedziemy. Jak to się mówi, komu w drogę, temu kopa, <laughs> pupę. Nie wiadomo jak to się mówi, ale jedziemy.
Say you've had enough. We wanted love, love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave it time and you really tried, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, enough. Yeah, I've had enough. Say you've had enough. When I met you in the summer, then you weren't such a bummer, and I wasn't as critical as I am now. Oh, I wish we could hit rewind and be younger.
Dobra, zatrzymałem się tak po kilometrze w Austrii i powiem wam, że są dwie możliwości. Albo winietę kupujemy taką zwyczajną, naklejaną na szybę, albo można też elektronicznie. I tutaj mam stronę, ona się nazywa shop.asfinak.at. No i mamy jednodniową za 8,60 albo 10-dniową za 11,50. Ja wezmę sobie tą 10-dniową, bo nie wiem ile w Austrii będę. No, wybieracie samochód, kraj rejestracji, Polska, wpisujecie numer rejestracyjny, a jeszcze datę początkową, no dzisiaj jest 19. No i potem musicie zapłacić kartą. Także ja sobie to zrobię i zaraz jedziemy dalej. I na maila przyszedł plik PDF, tak on wygląda. Także winietkę mamy, możemy jechać.
I've had enough, enough, yeah,
No i tu jest tak dziwnie, że znowu wjeżdżam do Niemiec, a potem znowu wjadę do Austrii, bo ta granica jakoś tak przebiega. Właśnie teraz wjeżdżam do Bundes coś tam Deutschland. Wjeżdżam do Niemiec po prostu. O, słuchajcie, na granicy kontrola. Dobra, stali z karabinami, ale na szczęście mnie nie zatrzymali. No, trzeba uważać, bo takie czarne BMW po cywilu, policyjne, jechało właśnie za kimś i właśnie go złapią za chwilę. Pewnie będzie bulił za prędkość, tu jest 80. Jest godzina 11:30 i coś by trzeba było zjeść. Tak patrzę, co ja tutaj zabrałem i zobaczcie, mam takie ogórki, mam też jakaś cukinia, oliwki, no i bigos, ale bigos to wiecie co, zjem sobie na kempingu, bo muszę go odgrzać. O, i tutaj jeszcze jakieś, czy to się nie popsuło, to już ma tyle dni. Może nie, zjemy to. Nie, jednak nie, słuchajcie, to chyba zwiędło i zaczęło gnić. Zapomniałem wyciągnąć. Ale powiem wam, że parking autostradowy jest niesamowity, bo jest przy jeziorze Chiemsee, Chemsee się pisze i można sobie popatrzeć właśnie na kaczki, łabędzie, tam dalej jest więcej ludzi. A ja sobie przyszedłem tutaj, bo jest mniej, ale ogólnie fajny parking. Także ja jem. Powiem wam, że jak jestem na głodówce, to tak doceniam takie proste jedzenie. To jest pyszne. W ogóle te smaki inaczej czuć. Człowiek jest tak wyczulony na takie, na ogórka, na zwykłe pieczywo suche. No niesamowita jest głodówka. Polecam. Dobra, to ja sobie szybko zjem i lecimy dalej.
Love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave it time and you really
Zobaczcie, małe gąski. A tutaj drugie.
enough, enough. Yeah, I've had enough. Say you've had enough. I've had enough, enough. Say you've had enough. Yeah, yeah. I've had enough, enough. Say you had enough. Yeah, yeah, yeah.
Takie rzeczy na parkingu autostradowym. Coś pięknego.
I've had enough, enough. Yeah, I've had enough. Say you've had enough. We wanted love, love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave it time and you really tried, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, enough. Yeah, I've had enough. Say you've had enough.
Google, czy bigos jest zdrowy?
Jak podaje Dietly, bigos to potrawa, która może wpisać się w zdrową i zrównoważoną dietę, ponieważ jest bogata w błonnik, który wpływa pozytywnie na układ trawienny i pomaga w utrzymaniu prawidłowej wagi ciała. Ponadto bigos jest źródłem białka i składników mineralnych, takich jak żelazo i potas.
Dobra, jemy bigos dzisiaj. Taka sytuacja właśnie nastąpiła, że gościowi się popsuł samochód w tunelu i zadzwonił tam po pomoc i od razu się zapaliły wszystkie te lampki LEDowe. Nie wiem, czy to widać na kamerze, jak one mrugają. Tu na czerwono, tam na biało. I też takie pomarańczowe lampy się świeciły na górze. O, tak jak tutaj.
Także mają taki system ostrzegania kierowców, że w tunelu ktoś się zatrzymał. Zatrzymałem się, żeby wam pokazać, ile tutaj w Austrii jeszcze śniegu mają. Właśnie jest jakiś objazd, autostrada jest w remoncie i poprowadziło nas jakimś objazdem. No i tak wjechaliśmy w takie rejony, gdzie po prostu jest mnóstwo śniegu. Zobaczcie, jeszcze w maju, 19 maj dzisiaj jest. Oni tutaj mają tyle śniegu. Wprawdzie na ulicach nie ma, ale na poboczach, zobaczcie, tam jest parking pełen śniegu. No jakbyście jeszcze chcieli właśnie zaznać śniegu w maju, to możecie przyjechać do miejscowości San Christoph, jeszcze w Austrii, ale już przed Liechtensteinem. Także tak tutaj sobie ludzie mieszkają, z takim śniegiem. Wprawdzie brudny jak nie wiem, ale zawsze można to oko nacieszyć. Wiecie co, ale przejdę się po tym śniegu, bo jak całą zimę spędziliśmy w Hiszpanii, to ja się nie nacieszyłem tym białym cudem natury. Idziemy na spacer. Zobaczcie, chcielibyście coś do kosza wyrzucić? <laughs> Zobaczymy, czy dosięgnę. Mam chusteczkę. Jeszcze na takiej wysokości śmietnika nie widziałem. Jeszcze raz zobaczcie. Typowo można w koszykówkę grać. Ale fajnie, to jakiś stok narciarski chyba jest, bo jest utwardzony ratrakami. Ale tak to wygląda, no coś pięknego. Zima w maju. Dobra, jedziemy dalej, jeszcze mam 300 km do mojego kempingu. A jeśli chodzi o temperaturę, to jest tutaj 12 stopni, a przed chwilą miałem 3 godzinki temu 25 w tamtym miejscu. Także dobrze, że wziąłem moje kozaki zimowe i kurtkę.
And you really try, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough. I've had enough, enough, say you've had enough. Yeah, yeah, I've had enough, enough, say you had enough. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Właśnie były takie serpentyny, że musiałem uważać, żeby hamulców nie spalić. Cały czas na dwójce, na wysokich obrotach. No czasami się wspomagałem hamulcem, ale trzeba było uważać. Tankujemy diesla w Austrii. Cena 1,99. Jeszcze wam powiem, że na tej stacji wyciągnę sobie kartę SIM, bo za 50 km wjeżdżam do Szwajcarii i tam są bardzo drogie połączenia właśnie komórkowe. Za samo to, że w internecie coś zrobicie, możecie zapłacić 200 zł za minutę. Kiedyś tak zrobiłem, że ustawiłem sobie mapę Google, coś tam kliknąłem, jakąś atrakcję, zeszło mi z internetu te dane komórkowe i 200 zł zapłaciłem. Także szybko trzeba wyłączyć. Wtedy ja to zrobię już przed granicą, żeby nie mieć nabitego rachunku.
Mam wkręta, mam nadzieję, że tym dam radę. O, wyciągnąłem. Widzicie? Czasem wkręt się przydaje mieć w samochodzie. Ja miałem na dachu w skrzynce. Także to muszę teraz schować, żeby nigdy nie zgubić, bo stracę mój numer telefonu. Może tutaj niech będzie. A to naprawiamy. A jeśli chodzi o nawigację, to włączyłem sobie TomToma. Przełączyłem z przyczepy kempingowej na samochód osobowy i mogę teraz jechać. Mam jeszcze 274 km, będę o 20:50.
Love, but close is not enough. Say you're not enough. Yeah, I gave it time and you really tried, but you're sick and tired, baby. So
O, zobaczcie, jestem zaskoczony. Nawigacja działa nawet bez karty SIM. Nie wiem jak długo, ale jak nie wyłączycie przed wyjęciem karty, to będziecie nadal mieli mapę. Jestem w Szwajcarii, ale się strasznie rozpadało. I jeszcze muszę wam coś powiedzieć, bo mnie właśnie zatrzymała policja. Ale to powiem wam, jak przestanie padać, bo bardzo głośno tutaj. Dobra, zatrzymałem się, przestało padać. Powiem wam, co się stało, bo przejeżdżałem przez granicę i chciałem wam nagrać, jak to wygląda. No, jest taka granica między Austrią i Szwajcarią. Mówię, a włączę kamerę i wam nagram, że przejeżdżam. No i tak sobie tutaj jechałem, teraz przyspieszę troszeczkę, jadę, jadę. Pokazałem wam tutaj, że jest rzeka, że się przejeżdża przez rzekę i już jestem w Szwajcarii. Ale niestety tutaj, na tym etapie, trzymałem GoPro w ręce i zauważył to celnik. No i zatrzymał mnie w tym momencie i po prostu, już teraz nie widzicie, ale tam była nasza rozmowa. No polegała na tym, że bardzo się zdenerwował po pierwsze, dlaczego ja nagrywam na granicy. No i kazał mi pokazać, co nagrałem. No i zobaczył to nagranie, jak ja tam mówię, że słuchajcie, jestem tutaj na Szwajcarii, zobaczcie, pusta granica. <laughs> Dopiero ta druga budka była już z celnikami, ale on kazał mi usunąć to ujęcie. No i sprawdzał mi tą kamerę, ja usunąłem to ujęcie, następne ujęcie sprawdzał, mówi, to też masz usunąć. Ja mówię, no, że nie, bo to już jest z innego momentu, to nie jest przejazd przez granicę. No i tak na mnie patrzył, bardzo się zdenerwował, taki był surowy strasznie. No ale ostatecznie nie usunąłem tego ujęcia poprzedniego, bo co? No to nie było z granicy ujęcie. No ale na szczęście mandatu mi nie dał. Zjechaliśmy na bok, może tutaj będzie pokazane. Kazał mi zjechać na bok, bo się kolejka za mną zrobiła, niesłychana. O, i tutaj zjechałem. No i po prostu sobie samochody tam, zobaczcie, jaka kolejka była za mną. Wszyscy jadą, a ja po prostu z nim gadałem. No i tam chciał paszport, chciał moje prawo jazdy. No i ogólnie bardzo się zdenerwował na to, że trzymałem kamerę, bo powinienem dwie ręce mieć na kierownicy. No i mnie pouczał bardzo. No ale ostatecznie puścił mnie bez mandatu. W sumie nie wiem, czy celnik może mandat wystawić. Pewnie może. No ale taką miałem przygodę. No i tu już pojechałem i I jestem już teraz z wami. Także początek Szwajcarii i już taka przygoda ze służbami. Ale na szczęście nagrało się na Prido, kamerce samochodowej, więc mogę wam teraz pokazać. No, ale do tej kamerki się w ogóle nie doczepił, także mówiliście, że w Szwajcarii może nie można nagrywać, ale tej kamerki albo nie zauważył, albo nie ma problemu, żeby sobie nagrywać tak. Bardziej się czepiał, że w ręce trzymałem kamerę, bo jeszcze ją tak specjalnie schowałem pomiędzy kolana, tutaj nogi, nie? Tak sobie włożyłem. On tak zajrzał i co masz tam? I zapytał, co masz tam między nogami? Ja mówię, no kamerę, nie? Pokaż te ujęcia i to musiałem wtedy usuwać. No, taką przygodę miałem. Teraz idę kupić winietę, jestem na stacji. No i nakleję na szybę, bo niestety tutaj w Szwajcarii okazuje się, że nie ma takiego systemu, że na stronie internetowej możecie kupić. Trzeba kupić właśnie na stacji taką naklejkę i ją przykleić. Także zjechałem z autostrady i teraz jestem w jakimś miasteczku. Jestem na stacji BP, zobaczymy, co tutaj jest. Dobra, jestem, tak wygląda ta naklejka. Niestety jest na cały rok i musiałem taką kupić. Pytałem, czy jest na miesiąc, powiedział, że nie. No i kosztuje to 40 franków, czyli 180 zł 29 groszy. Ta karta, pamiętacie, zablokowali mi ją we Francji, jak wracałem z przyczepą kempingową. Na tej stacji, co tam chciał mnie chyba okraść ten sprzedawca, więc nie działała. Wziąłem gotówkę, ale na szczęście inną kartą się dało zapłacić, więc takie też miałem przygody. Ale na szczęście mam, naklejamy. No ale przy okazji pokażę wam, jak wyglądają franki. Tak wygląda frank, taki czerwony banknot. No akurat 20 jest taka czerwona, ale śmieszne.
Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can't see shit 'cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now.
Za kilka kilometrów dojadę na kemping, ale powiem wam, że mijam taki piękny, oświetlony wodospad.
You keep reading between the lines. There's nothing there for you to complicate. We're not aligned. You say you listen, but guessing that's just another sign of growing up. You're growing old, your life keep passing. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry.
Dotarłem na miejsce, tak wygląda wjazd na kemping. Niestety jest zamknięty i nie mogę tutaj się przenocować. Jest niby parking tutaj, ale też jest zakaz postoju. Kemping się nazywa Rütti, jak wam mówiłem. No ale niestety nie mam gdzie się przespać. Wszędzie są zakazy i nie wiem, co zrobić. Muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. Dobra, powiem wam, że nie znajdę innego miejsca. Śpię tutaj na tym zakazie, a jutro prawdopodobnie wjadę na ten kemping i tutaj będę nocował, o ile pogoda będzie sprzyjać. Bo jak będzie lało, to chyba pojadę gdzieś indziej. Także co, idę spać, trzymajcie się. Powiem wam, że jest godzina 22:50. No cały dzień prawie tutaj jechałem. Te drogi są tak kręte tutaj, mimo że są autostrady, to ciągle jakieś zwolnienia. 100 na godzinę, 80, 60. Bardzo wolno się jedzie przez Szwajcarię. Trzymajcie się, dobranoc.
Giving up, I will never stop, yeah.